Neonlicious!
Niestety nie może teraz mówić. Spieszy się. Uff, mam tyle roboty z tymi siostrami. A ja, Cherry? Co ty tutaj robisz? Nie widziałam cię całe wieki. Co słychać? Jak szkoła? Chwila, to nudne. Jak tam twój szkolny klub anime?
<laughs> Zwolnij, mamy przed sobą cały weekend. Będę twoją nianią.
To przed nami super zabawa! Chyba jednak nie tylko zabawa. Obiecałam, że w ten weekend pomogę przy mojej małej sis.
Jest tu Lil Neon Cutie? Lil Neon Cutie jest taka słodka.
Prawda? Spójrz na te policzki.
O? O!
Oddałabym za ciebie życie.
<laughs> To bardzo szlachetne, ale nie będzie potrzebne. Serio. Znam się na dzieciach i jestem najlepszą opiekunką w Glitter City, więc spędzimy super czas. Zgoda?
Zgoda.
Tak! No to zaczynajmy mini zjazd rodziny Neonów.
Tak!
<laughs>
A niedawno Swag uczyła nas teorii kolorów. Wciąż tego nie łapię, ale to wygląda ładnie. <laughs> Hej, masz swój obrazek. Tadam! To nie jest żadna sztuka. To jest zwykły bałagan. O, ale nabroiłyśmy.
A ty dokąd raczkujesz?
To jej wina.
Wow. O, spokojnie, to się zdarza. I podoba mi się twoja wizja, ale dobrze, że na ścianach jest zmywalna farba. <laughs> Może posprzątasz, a ja położę ją spać?
Ale to nie ja zrobiłam.
Wiem, ale przyda mi się pomoc. Proszę.
Fakt, obiecałam być dobrą siostrą.
Bo jesteś najlepszą. Teraz ty sobie pośpisz, a my otworzymy bar z zupkami.
Zupki? Mhm.
Wow, ale pięknie posprzątałaś. Teraz pora na naszą zabawę.
Tak!
Konkurs siorbania. Start!
<laughs> Mam cię! Dawaj wszystkie truskawki!
Nie, to moje ukochane owoce!
Ha, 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 wygrałam! A może teraz konkurs na najlepszy kostium?
Przebieranki! Lubię się przebierać! Zaraz wracam.
A oto Neon QT w swojej najnowszej kostiumowej kreacji. Nie dajcie się zwieść falbankom, to jest twardzielka.
A ja Cherry zachwyca nas strojem z różanej wioski. Modowy hit sezonu w cudnym, odważnym różu. Co za styl!
Wymigujesz się z drzemki?
Tak.
Doceniam spryt, ale nie pod moim okiem, kotku. Teraz będą tańce z J-popem!
Całkiem ładnie tańczysz, a potrafisz tak? Aha, i znów. Aha, aha. <laughs> Biedronka na grzbiecie. <laughs> Ja też chcę. Czekaj chwilę.
O tej porze masz spać, Lil Neon Cutie. Małe dzieci potrzebują dużo snu.
Nic się nie martw. Wkrótce się zobaczymy. Słowo. Chyba chce być razem z nami.
Wiem, ale dobra opiekunka musi być odpowiedzialna, nawet przy zabawie.
Jej nie chodzi tylko o zabawę. Lil Neon Cutie chce być z rodziną, czyli z tobą.
Jestem rodziną?
Oczywiście! Nie jesteś tylko nianią. Jesteś naszą siostrą nianią i uwielbiamy być z tobą.
O, to miłe.
Jeśli raz zatańczymy, to pójdziesz potem spać?
To już! <laughs> Tak!
Twój kubek musi gdzieś tu być. Zwykle zostawiasz go tutaj.
Ale ostatnio nic nie było takie jak zwykle.
Więc poznałaś jednorożca?
I kilka wróżek.
Niesamowite! Marzyłam o wróżkach i jednorożcach, ale nie wiedziałam, czy one istnieją. Hej, a może kubek jest tu?
Wow!
<gasps>
<laughs> Dzięki za otwarcie portalu!
Następny portal! Juhu!
Cześć, jestem Merbaby. Wodorostka?
Nie, jestem Queen Bee, a to jest Neon Cutie. Nie mów mi, potrzebujesz pomocy?
Skąd wiesz? Zgubiłyśmy kufer z naszą syrenią miksturą.
Oczywiście.
Bez niej nasze ogony nie mogą zmienić koloru na muszlo imprezę.
I magiczne życzenie przeniosło cię tutaj.
Czemu? Jak? Co?
Syrenki!
Więc chcecie mi pomóc? Macie jakieś przekąski?
Zaczekaj. A ja, Cherry, masz chrupki z wodorostów dla syrenki w basenie.
<laughs> Jasne, dla syrenki.
A można użyć magii, żeby wyruszyć do syreniego świata i poszukać kufra?
O, <laughs> tak, naturalnie. Ja też uwielbiałam się bawić w syrenki. Tylko wróćcie za godzinę na kolację. Na lasagne z niespodzianką.
Super! Dzięki!
Chodźmy!
Czekaj! Nie jesteśmy syrenkami, nie oddychamy pod wodą.
No tak, skorzystajcie ze zjeżdżalni. Bez obaw.
Czas na nową przygodę! Wow! Wow! Portal zadziałał i mamy ogony, hoj!
Najprawdziwsze! <laughs> Jesteśmy syrenkami!
<laughs> Ten Znalazłaś kufer ze skarbami? Jeszcze nie. Ale znalazłam pomoc. To Queen Bee i Neon Cutie.
Cześć!
To moja siostra, Lana Marine.
A to jest niesamowite! Pływam jak syrena i mogę mówić pod wodą.
Tak, zaraz, a czego właściwie szukamy?
Kufra z naszą syrenią miksturą.
Racja! Widzę kufer! To jego szukacie?
Nie, to tylko stare złote monety naszych kuzynek. Szukamy kufra z miksturą, która zmienia nasze kolory. Nie pamiętam, gdzie leżał. Zapominam czasem, gdzie co kładę. Fakt! Niczego nie może znaleźć w jaskini, bo ma tam zawsze bałagan. I ktoś jeszcze ma ochotę coś przegryźć? O, miałam gdzieś krakersy z wodorostów, ale gdzie? Hej, płyńcie za tą rybą! Tą, której ogon zmienia kolor! Tylko syrenia mikstura mogła to sprawić. Jest! Tak! Tu go zostawiłam!
Zamknięty, he?
Nie szkodzi. Otworzymy kluczem. Mam go gdzieś w moich rzeczach. W twoim bałaganie? <laughs> No dobra.
Pomożemy!
Tu nie ma.
Nie widzę niczego, co wygląda jak klucz.
Czasu coraz mniej. Wkrótce zacznie się muszlo impreza. Pamiętasz, kiedy ostatni raz miałaś ten klucz?
Tam! To jest klucz!
Gdzie?
Tam! Nie widzisz?
Nie widzimy. <gasps> To dzięki okularom! Różowe szkła odfiltrowały różowy bałagan, dlatego dostrzegłaś niebieski klucz.
Jaki bałagan?
Więc mamy klucz.
Naprawdę nam pomogłyście! Syrenia mikstura. Jeju! Phew. Mamy to! W samą porę!
Jeju!
Jeju!
Super!
Chcecie zmienić kolor?
Pięknie!
Ślicznie!
Ho, ho, ho.
Chodźcie z nami! Zapraszamy!
<laughs> Fantastyczna impreza!
Dzięki za zaproszenie!
I na muszlo imprezie zawsze są najlepsze przekąski.
A właśnie, miałyśmy wrócić do domu na kolację.
Oj, chodźcie ze mną! Cześć i dzięki! Wpadnijcie kiedyś. Do zobaczenia. Znowu.
Jasne, już tęsknimy!
Tak, to była najbardziej magiczna zabawa w życiu! Nigdy nie wiesz, co będzie, jeśli się otworzysz na trochę magii.
I jeszcze na nowych znajomych i nowy punkt widzenia. <laughs>
Kolacja! Koniec syreniej zabawy.
To nie była zabawa. Byłyśmy u syrenek. Naprawdę.
Tak, a to ozdoby z imprezy, a wcześniej znalazłyśmy syrenią miksturę.
Tak? Cieszę się. To wszystko z pewnością było fajne.
A? Teraz nam wierzysz? Mówiłam!
Oh, my family, it means so much to me. Helping each other royally, leading the way by empowering. We trust in each other. They've got the buzz. We are a team. My friends, my pet, my family. Come on, come on. I want you to meet my family, my family, my family, my family. Uh-oh. Come on, come on. I want you to meet my family, my family, my family, my family. Yeah. Super sweet and passionate when it comes to treats. My family's the best, honest and dedicated. Don't matter if you are related. My family's great. My family's awesome. Like good recipes can go, sometimes you create your own. Come on, come on. I want you to meet my family, my family, my family, my family. Uh-oh. Come on, come on. I want you to meet my family, my family, my family, my family. Yeah.
My fam's a ball of energy, fashion and creativity. It's all fun and games, outrageous really, laughing and cuddling with Neon Kitty. My family's bright, We're so glowing. Always a blast, even though, baby. Come on, come on. I want you to meet my family, my family, my family, my family. Uh-oh. Come on, come on. I want you to meet my family. A part of me, you'll always be my family, yeah.
Shooting star. Up in the clouds, sunbeams shining. The glow of the rainbow's got me smiling. Take a breath and let it out. I'm gonna ride this shooting star. Doesn't matter where we are. I'm gonna see what's inside and what's just around the corner. I'm gonna ride this shooting star. Doesn't matter where we are. I'm gonna see what's inside and what's just around the corner. Up in the trees, there's magic everywhere. I feel the breeze blowing through my hair. Am I dreaming or is this for real? So enchanting how it feels, swimming through the wonder of a waterfall. Take a breath and let it out. I'm gonna ride this shooting star. Doesn't matter where we are. I'm gonna see what's inside and what's just around the corner. I'm gonna ride this shooting star. Doesn't matter where we are. I'm gonna see what's inside and what's just around the corner. Shooting star. Shooting star.
I spy, surprise, you'll never catch me when I'm in disguise. I never lose, I chase clues for days. <laughs> When you're undercover, trust that you'll find the way. 'Cause you're a super spy. When you're a super spy, then everything's a test. When you're a super spy, crack the code and look inside. Not just Another quest. Unravel secret histories, spy glass missions, mysteries. Open up your eyes, you uncover a surprise. Yeah, you never know what you'll find. 'Cause you're a super spy. Shh. I hide and I spy. I can't let you in 'cause it's classified. I stay sharp and I'll find a way. <laughs> My friends and I together, always looking out for clues. If you never give up, you eventually find the truth. When you're a super spy, then everything's a test. When you're a super spy, crack the code and look inside, not just another quest. When you're a super spy, unravel secret histories, spy glass missions, mysteries. Open up your eyes, you uncover a surprise. Yeah, you never know what you'll find. 'Cause you're a super spy. When you're a super spy, then everything's a test. When you're a super spy, crack the code and look inside, not just another quest. When you're a super spy, unravel secret histories, spy glass missions, mysteries. Open up your eyes, you uncover a surprise. Yeah, you never know what you'll find. 'Cause you're a super spy.
LOL Surprise!